Rafał Trzaskowski ma pięćdziesiąt dwa lata, ale psychikę dwunastolatka. Kolejny raz udowadnia, że kiedy dochodzi do starcia z kimkolwiek, to nagle pojawia się jakaś agresja, jakaś frustracja, e, jakieś zachowania po prostu jak e, w gimnazjum, w podstawówce. Zobaczcie to nagranie, gdzie dziennikarz pyta po prostu, dlaczego nie ma informacji wcześniej o tym, gdzie Trzaskowski będzie się spotykać. Nie ma miejsca, nie ma, nie ma terminu. No i pytanie, dlaczego? No, dlaczego ludzie, którzy chcieliby przyjść na spotkanie z Trzaskowskim, nie mogą? Dlaczego dziennikarze też bardzo często nie wiedzą o tym, że są takie spotkania?
Panie prezydencie, dlaczego na pana grafikach nie ma nigdy godziny i miejsca spotkania?
Żeby pana zmylić! Ha!
Dobrze, dobrze. I to, i...
Bawi mnie pan po prostu setnie. Niech pan jeszcze coś wymyśli, bo pan się powtarza cały czas.
Nie, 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 no. Chciałem się tylko zapytać, czy to jest pana ostateczna decyzja, dlatego pan to robi?
Nam głowy nie zawracać teraz. Odpowiedziałem panu na pytanie. Hamas to terroryści, pan, drogi panie.
Tak, tak, tak.
Na ostatnie pokolenie?
Już powiedziałem.
Rafał,
Ale ty masz silną psychikę.
to nie jest zachowanie dorosłego człowieka. To jest zachowanie jakiegoś po prostu bananowca z Warszawy, który boi się starcia ze zwykłym ludem, boi się trudnych pytań od dziennikarzy, boi się, że ktoś mu zada pytanie, na przykład dlaczego to ostatnie pokolenie wynajmuje za grosze w Warszawie lokal. Nawet jak ktoś powie, że to jakaś inna fundacja, no to oni się tam spotykają, mają tam i ta fundacja zbiera na nich pieniądze, więc są bezpośrednio powiązani. No Rafał, no to wypada odpowiedzieć na takie pytania.
Telewizja, patrzcie Państwo i wszyscy rejestrujcie. Zadane zostały trzy pytania. Pan obiecał pan, że jedno pytanie, trzy pytania i dalej będą manipulować. Nie pozwalają porozmawiać z Polkami i Polakami, tylko ciągła manipulacja. Na szczęście te czasy się skończyły. Brawa dla telewizji w Polsce! Brawa, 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 brawa. Odpowiedziałem panu na pytania. Zabawy dobrej panu życzę.
Te czasy się skończyły. Czasy, kiedy można politykowi na publicznym spotkaniu zadać o coś pytanie. Ale drodzy Państwo, no nie byłbym sobą, gdybym nie cofnął się kilka lat wstecz i nie pokazał Wam mojego nagrania z Rafałem Trzaskowskim, kiedy kandydował na prezydenta stolicy. Zobaczcie, co zrobił, w jaki sposób zmanipulował po prostu opinią publiczną, bo tam dochodziło dokładnie do takich samych kompromitacji, takich samych ustawek, e, jak dzisiaj. Ten człowiek się kompletnie nie zmienia. To jest po prostu typ z plasteliny, plastuś stworzony medialnie e, przez P R-owców, e, który w, w starciu z ludźmi, którzy zadają mu jakieś pytania, na które się wcześniej nie przygotował, nie umówił, jest totalnie rozwalany. Zobaczcie.
Dzień dobry, witam Państwa, Dariusz Matecki. Po tym, co zaraz zobaczycie, Rafał Trzaskowski powinien zrezygnować z ubiegania się o fotel prezydenta miasta Warszawy. Byłem dzisiaj na ławce Rafała. Ra- Rafał Trzaskowski jeździ po Warszawie i zaprasza tam niby mieszkańców. E, dzisiaj mieszkańców nie było. To było na Wilanowie. E, właściwie sami partyjni działacze Platformy Obywatelskiej, Nowoczesnej, e, może kilku kodowców. Był T V N. Zobaczcie, ale najważniejsza jest ta scena. E, rozpoczyna się ławka, tak zwana ławka Rafała. T V N nagrywa sobie materiały. E, po czym Rafał Trzaskowski podchodzi do działacza młodzieżówki Platformy Obywatelskiej i zaprasza go na ławkę do rozmowy, żeby pokazać na nagraniu w T V N-ie, że rozmawia o problemach Warszawy z młodymi ludźmi. Coś takiego nigdy nie powinno mieć miejsca. Obrzydliwa manipulacja, którą udało mi się uwiecznić na tym nagraniu.
Przepraszam.
Nikt nikogo nie obraża.
Pan jest może w młodzieżówce Platformy? Albo w Nowoczesnej? A to jest normalne, że działacz Platformy no, pyta, przychodzi na ławkę Raf- pana Trzaskowskiego i o coś pyta? To nie mieszkańcy powinni?
E, później zostałem wyrzucony. Zabroniono mi nagrywać.
No co pan robi teraz?
Umawialiśmy się na dziesięć minut, prawda?
A czemu?
Dlatego, że tak się umawialiśmy.
Ale ja się z panem na nic nie umawiałem, ja tu sobie stoję po prostu i nagrywam. Co, nie mogę nagrywać?
A może a zapytał pan o zgodę?
A czy nie mogę nagrywać? Ale, ale co, co ty człowieku robisz?
Zapytał pan o zgodę?
Ale co ty robisz? Czemu mi telefon ruszasz?
Zapytał pan o zgodę?
Prawdopodobnie przyszły szef sztabu Rafała Trzaskowskiego próbował wyrwać mi telefon.
No ale przepraszam bardzo, no pana działacz zabiera mi telefon, no to jest normalne?
Inni ludzie z Platformy również zaczęli mi zasłaniać, e, zasłaniać aparat. E, pojechałem na spotkanie z Patrykiem Jakim. Tam cała sala pełna ludzi. E, macie porównanie. Ale to jeszcze nie koniec. Drugi działacz związany z młodzieżówką Platformy Obywatelskiej zaraz po dyskusji z Rafałem Trzaskowskim na ławeczce pojechał ze swoim kolegą rozbijać spotkanie Patryka Jakiego.
Przepraszam, pan jest w młodzieżówki Platformy?
Pozdrawiam. Jak Państwo oceniacie tę silną psychikę Rafała Trzaskowskiego? Cofnęliśmy się do dwa tysiące osiemnastego roku i zapewne nie widzicie różnicy w zachowaniu za, wiel- za wielkiej różnicy. No bo zachowuje się właściwie cały czas tak samo, jak po prostu do, takie wyrośnięte dziecko. Jeszcze w butach na koturnie, żeby się wydawał wyższy. Napiszcie w komentarzu, co uważacie o, Raf- o psychice Rafała Trzaskowskiego. Trzaskowski nie podaje miejsc spotkań, ale sądzę, że te miejsca będą wyciekać. Na przykład od dziennikarzy, którzy są z regionalnych mediów. I no, rolnicy, protestujecie, przewoźnicy, protestujecie, pielęgniarki, policjanci, Większość grup zawodowych dzisiaj protestuje, bo została, bo zostaliście wszyscy po prostu oszukani przez rząd Donalda Tuska. I bardzo dobrze, że dzisiaj protestujecie, walczcie o swoje prawa. Tylko zamiast blokować ulice i no, jednak sprawiać jakieś problemy zwykłym mieszkańcom, no to drodzy Państwo, dzisiaj w całym kraju macie spotkania z Rafałem Trzaskowskim, z Szymonem Hołownią, spotkania lewicy, spotkania polityków Platformy Obywatelskiej. No to zamiast blokować ulicę, no to ja Wam sugeruję, bardzo delikatnie sugeruję, pojawiać się na tych spotkaniach i pytać bezpośrednio zainteresowanych. Rafał Trzaskowski jest wiceprzewodniczącym Platformy Obywatelskiej, jest partyjniakiem, jest głównym rozgrywającym dzisiaj w Platformie Obywatelskiej, skoro kandyduje na urząd prezydenta i współodpowiada z Donaldem Tuskiem za politykę Platformy Obywatelskiej, czyli dzisiaj politykę obecnego rządu, nie nazwę go polskim. Więc drodzy Państwo, szukajcie miejsc, do których jeździ Rafał Trzaskowski i zadawajcie mu pytania, bo macie do tego pełne prawo. Oczywiście bez agresji, bez jakichś wulgaryzmów, tak jak tamta strona jeździła i krzyczała o ośmiu gwiazdkach, ale po prostu pytajcie go o ważne dla was sprawy. No bo on nie może uciekać i tylko się spotykać ze swoimi działaczami z młodzieżówki Platformy Obywatelskiej, czy z jakimiś z po prostu partyjniakami, samorządowcami z Platformy, których ściąga na spotkanie i jednocześnie mediami typu T V N i T V P, żeby pokazać, jak jest fajnie, uśmiechnięty, choinkę zawiąże. E, idźcie i zadajcie mu trudne pytanie, żeby, żeby no poczuł, że musi też zabiegać o wasze głosy. Zobaczymy, co odpowie. Zobaczymy, co odpowie na temat Zielonego Ładu, wstrzymania K P O, e, dlaczego nie, Platforma nie spełniła właściwie żadnych swoich obietnic, no bo te obietnice Platformy Obywatelskiej to są również jego obietnice jako wiceprzewodniczącego Platformy. Do dzieła, szanowni państwo, ja się żegnam, serdecznie pozdrawiam i oczywiście zachęcam do komentowania, lajkowania, udostępniania. Wszystkiego dobrego.